A Grzegorz Braun to by na piwo z Sikorskim poszedł?
Nie, my ze zdrajcami nie chodzimy na piwo, ani nie rozmawiamy w kuluarach nawet w taki sposób przyjacielski, pseudoprzyjacielski, bo próbują się przymilać do nas.
Nie. Próbują jednak.
Tak, wszyscy, wszystkie strony sceny politycznej.
Ale to co, to już nie jesteście faszyści na ziole? Bo Mentzen też nie jest od wczoraj faszysta na ziole.
No, kiedy trzeba przekabacić elektorat na swoją stronę, to wtedy każdy się przyda. No i wtedy można zmieniać narrację. Na tym polega koniunkturalizm polityczny, ale my nie jesteśmy koniunkturalistami.
Bardzo ciekawa historia. Zerknijmy też na X, bo wpis Rafała Ziemkiewicza też dokładnie w tym duchu pojawił się wczoraj na X-ie. A propos tego, co się wydarzyło, spotkanie Sławomira Mentzena z Radosławem Sikorskim i z Rafałem Trzaskowskim w takim nastroju, że tak powiem, biesiadnym. Ziemkiewicz napisał, a jutro piwko z kolejnym faszystą, antysemitą, mordercą kobiet Grzegorz Braun, nadążać lemingi, nadążać za linią partii. No ja nie wiem, czy ktokolwiek nadąża za tym, co się dzieje. Jeszcze wrócę na chwilę do Marty Czech, bo to was dotyczy ten wpis.
Nas już nie dotyczy, bo my jesteśmy w Konfederacji Korony Polskiej i jesteśmy dlatego w Konfederacji Korony Polskiej, że nie chcieliśmy się przysiadać do stolika, do którego również nasz były kolega nie chciał się przysiadać, ale jak widać to zrobił.
Jasne.
Nie rozumiemy tego gestu, ale no, trzeba przyjąć na klatę tę rzeczywistość i myślę, że wyborcy trzeciego kandydata z trzecim wynikiem być może, gdyby te wybory były teraz, zagłosowaliby inaczej i pan Braun miałby lepszy wynik.
No trzeba, trzeba.
My nie jesteśmy tymi, którzy chodzą na zgniłe kompromisy i nie chcemy bratać się ze zdrajcami, z tymi, którzy nas nie szanują, bo to jest taki wyraz braku szacunku do samego siebie, jeśli idziemy na takie imprezy czy na takie piwa właśnie z tymi, którzy nas obrażają, którzy na nas, którzy na nas plują, którzy nie tyle na nas, bo tu nie chodzi o nas, którzy na Polskę plują, którzy plują na polskich patriotów, na wartości, na których wyrosła Polska i nasza cywilizacja, nasza ojczyzna, więc to jest nie, nie do pogodzenia z naszymi fundamentami, wobec których chcemy pozostać wierni.